Jak wygląda podróżowanie po mieście Sydney pociągami oraz nowo otwartą stacją metra? Izi Vlog, zapraszam. Hej, hej, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Chciałbym Wam pokazać, jak podróżuje się pociągiem po mieście Sydney. Jest to nowa linia otwarta z Sydenham do Chatswood. Opowiem Wam szczegóły oraz koszt. Ta linia jeszcze nie jest skończona, ale koszt 2/3 tej linii, ile to wszystko kosztowało. A nie było to tanie. No, znajduję się w tej chwili na tej stacji. O Jezu, jaki samolot. Sydenham i udam się tą nową linią do Chatswood. Pociągi tak jeżdżą co 4-5 minut, poza szczytem co 7-8 minut. No to jest powiedzmy taka pierwsza linia metra, <laughs> bo inna sieć taka pociągowa to jest takie pół metro, pół pociągi, ja bym tak to nazwać, ale już ta nowa linia, którą tutaj zbudowali, choć jeszcze ona cały czas jest w budowie, to już się nazywa po prostu metro, jest zaznaczona takim znaczkiem M. Czekam na pociąg, ale zanim siądę do tego pociągu, to chciałbym Wam powiedzieć ogólnie o podróżowaniu tutaj po Sydney. Najlepiej, co mogę Wam polecić, to jest taka karta Opal i on się ładuje. I możesz używać też swojej karty kredytowej, ale ja jestem takiego zdania, że lepiej kartą kredytową nie dotykać <laughs> czegokolwiek, jak najmniej używać. Jeśli masz taką po prostu opcję ładowania takiej karty, można ładować wszędzie, to jest to po prostu bardziej bezpieczne i ściąga ci tutaj z tego kredytu tyle, ile używasz. A jakie są koszta? No tutaj to jest takie rozwiązanie, że możesz podróżować ile chcesz i jest taki pułap, że w ciągu dnia nie ściągną więcej z tej karty więcej niż 18 dolarów 70 centów. Czyli po prostu jeśli masz jakieś tam 2-3 odcinki, wydasz 16 dolarów, to wydasz 16 dolarów. Ale możesz zrobić powiedzmy 100 odcinków dziennie i więcej niż to 18,70 nie ściągną z tej karty. To jest fajna opcja i ta opcja jest od poniedziałku do czwartku. Z kolei inna opcja, czyli piątek, sobota i niedziela, czyli i wszystkie te holiday, bank holiday i tak dalej, to ściągają mniej.
Bo 9,35 za cały dzień, także to jest fajna opcja, bo możesz sobie przejechać całe miasto przez cały dzień wzdłuż i wszerz i ściągnąć ci z karty maksymalnie 9,35 dolarów, także to jest super opcja. I jeszcze jest jedna inna opcja, że jak po prostu codziennie jeździsz do pracy metrem czy tym pociągiem, to tygodniowo nie ściągną więcej z tej karty niż 50 dolarów. Także jak wiecie, czym więcej jeździsz, to jest jakiś tam pułap, którego nie jesteś w stanie przekroczyć. No powiedzmy, to jest taka <laughs> promocja. Choć cała ta metropolia Sydney posiada wiele różnych alternatywnych środków transportu, takich jak oczywiście ta nowa linia metra, pociągi, przeróżne ferry, statki, nawet taksówki wodne. Jest też bardzo dużo ścieżek rowerowych. To moim zdaniem jest tutaj podróżowanie po tym mieście bardzo uciążliwe. Często jest po prostu zamykany jakiś odcinek, przynajmniej raz w tygodniu na jakieś remonty, przebudowy, rozbudowy, wymiana torów i wtedy są jakieś autobusy zastępcze, a wiadomo, w autobusach po mieście jeździ się tragicznie. A, jeszcze są tramwaje, <laughs> sobie przypomniałem, ale one tam tylko jeżdżą w określonej części, tak w CBD, także one nie wyjeżdżają spoza miasto. Także moim zdaniem tutaj transport publiczny nie należy do, powiedzmy, wysokiego standardu. Te pociągi są często przetłoczone i jest no, po prostu kiepski moim zdaniem standard. Te wszystkie tutaj stacje też są bardzo stare, nie wiem, ze stuletnie, to dokładnie tak samo wyglądają jak na przykład w Londynie. Czyli te, no teraz troszeczkę to rozbudowują, ale oczywiście jak to zaczynają rozbudowywać, to wiąże się z zamknięciem stacji na jakieś tam parę godzin i to jest znowu uciążliwe, bo przesiadają się pasażerowie do autobusów. Te pociągi, no powiedzmy średnia jakość i średni standard. I stąd padł pomysł na wybudowanie linii metra, co wiadomo, jest to bardzo drogie. Choć pamiętam też w Polsce, jak budowali tą pierwszą linię, to mówiono, że to jest najdroższe metro na świecie, <laughs> jeśli chodzi o koszta budowy. No ale niestety tak jest i tutaj wpadli na taki pomysł, że po prostu zaczną budować to metro. No i przyszedł rok 2012, rząd zdecydował się na Wybudowanie pierwszej linii metra i premier wbił łopatę, podpisano projekt i zaczęto przygotowywać się do pierwszej linii metra z Chatswood do Sydenham i później jeszcze ma być to rozbudowane do Parramatta. Linia North South West powstaje, już jest projekt przygotowany i w 2014 roku oficjalnie zaczynają budować tą linię. W 2019 roku została odsłonięta <laughs> ten pierwszy odcinek. Po wykonaniu 2/3 tej linii policzono wszystkie rachunki i wyszło prawie 22 miliardy dolarów. Rząd podrapał się po głowie i pomyślał, trochę drogo. Decydenci zaczęli się troszeczkę psztykać, zwalać winę jedni na drugich, skąd takie rachunki, no ale ostatecznie nie wstrzymano tej budowy. No ale budowa wciąż trwa. W tej chwili jest już wdrożony odcinek właśnie stąd, z tej stacji, co się tutaj znajduje, Sydenham do Parramatta, to jest bardzo długi odcinek. I oczywiście w planach są jeszcze rozbudowy chyba 3 kolejnych odcinków, <laughs> ale ile to będzie kosztować, tego nie wie nikt. No moim zdaniem te wszystkie pociągi są wolne, zawodne, bardzo głośne i strasznie niewygodne do podróżowania tutaj po mieście Sydney. No i tak jak wspomniałem, często te linie są zamykane na czas modernizacji. Oto największy projekt rozbudowy transportu w Sydney właśnie został otwarty, a dokładnie 4 sierpnia 2024 roku.
Huge day for Sydney. There's near universal praise tonight following the opening of our new $21 billion metro and its spectacular cathedral-like stations.
Platforms were crowded at 4:30 this morning for the first driverless train, beginning its historic first journey into the city and under the harbour.
Well, tonight we have reporters at all the key locations along the metro. Our coverage beginning with Taylor Aitken.
Oczywiście wydarzenie to odbiło się szerokim echem we wszystkich programach telewizyjnych. Reporterzy wbili się do pociągu, zaczęli kręcić.
I took the entire day off just to go up and down over and over again.
You only have one chance to be the first, may as well do it.
It's just something that we really want to be a part of.
Mieszkańcy podnieceni, wszyscy. Potworzyły się wielkie kolejki i wbili się do pierwszego pociągu.
Up to a new dawn in Sydney's transport history.
A moment not going to be missed by hundreds of rail lovers queuing for hours at Sydenham, all wanting to capture the exact moment the first driverless train rolled into the station. It was a crowd crush boarding. Then at precisely 4:54 a.m., Sydney's newest Metro marvel came to life. Those first on board couldn't get enough.
Ogólnie ogłoszono sukces. Dosłownie wszyscy, i pasażerowie, i reporterzy, i politycy, jedną twardą ręką podpisali się pod tym projektem.
From young train spotters who dragged their parents along
How did you get Dad here?
I woke him up early with my alarm.
to old-timers who have seen the city change before their own eyes.
What do you think this means for Sydney?
Oh, it puts us right up there with the best.
Some had been planning this day for weeks.
Oczywiście bardzo oczekiwany dodatkowy, alternatywny środek transportu. Sydneyczycy podkreślają wtedy jednogłośnie, że kochają pociągi oraz łatwość przemieszczania się po Sydney. Wszyscy oczywiście celebrują wspaniałą atmosferę w środku panującą oczywiście w tych wagonikach.
Commuters already giving it the thumbs up.
What do you think of the new metro?
Fantastic.
Yeah, like it?
Yes, love.
Wszyscy podziwiają zawrotną prędkość, którą ten pociąg osiąga, 100 km na godzinę.
One of the first things you'll notice about the metro is its speed. These trains can reach speeds of up to 100 kilometres an hour, travelling from Barangaroo right under the harbour to Victoria Cross in just 3 minutes.
Ten dzień przeszedł do historii tego miasta. Jednogłośnie ogłoszono sukces. Pracownicy mogą regularnie i dosyć szybko dostać się do pracy.
The train arriving every 4 minutes during the peak, every 7 minutes in the shoulder periods and every 10 minutes off peak, giving everyone the chance to have their metro moment.
It's like really hard to like kind of put into words how like kind of cool this is.
Brawo! Ludzie wypowiadają się o dużej oszczędności czasu, nowoczesnością oraz czystością tych tras. No okej, idziemy to zobaczyć. Właśnie nadjeżdża. Zaraz się wbije do środka, ale w zasadzie ten pociąg dużo się nie różni od tych pociągów zwykłych. Są te takie osłony szklane, jak widzicie, żeby, nie wiem, nikomu nie przyszło do głowy, żeby wpaść pod koła. Zaraz zobaczymy.
Train doors opening.
A. To jest końcóweczka. Przejdę przez całą długość tego pociągu. Cała otwarty. A, dosyć długi. Zobaczymy, czy naprawdę to jest, czy on stówę osiąga, czy nie. A i z tego, co mi wiadomo, to pociągi są bezzałogowe. Sterowane z jakiegoś biura. Idę tam do samego końca. Na samo czoło. Zobaczymy. I jedziemy do czasu, tam do ostatniego. Do ostatniej stacji. Zaraz startuję. Tak, zero, nie ma kierownika pociągu. Zobaczymy, jaka jest prędkość, ale strasznie brudna szyba.
Please stand clear. Doors closing.
No, będziemy ruszać.
This is an all-stop service to Chatswood.
Kurczę, myślałem, czy on wraca.
The next stop is Waterloo.
No faktycznie. Wracam się tam naprzód. Kurde. Dosyć szybko. Może i stówkę jedzie. Muszę uważać, kurde, żeby się nie przewrócić. O, jesteśmy już pod ziemią. Super.
Wyłączam się, bo zaraz się przewrócę. No okej, no to już wiem, jaka jest różnica pomiędzy tym zwykłym pociągiem a metrem. To jest po prostu jeden poziom, dokładnie to samo metro jak w Warszawie czy w Londynie. A te pociągi tutaj, które jeżdżą po mieście, to są dwupoziomowe. Czyli więcej ludzi może się tam wbijać. No ale szybko, szybko jesteśmy od razu już w tunelu. Zrobiło się ciemno i jedziemy dosyć szybko.
This stop is Waterloo. This stop is Central. Doors will open on the left.
Okej, dojechaliśmy do końca. Jesteśmy w Chatswood. Tam jest wyjście. Zobaczymy tą dzielnicę i będziemy się wracać. To zobaczcie, jest cała mapka i pociągów, i metra. Czyli macie pociągi, to jest T1, T2, T3, T4, T5, T7, T8, T9. To są te pociągi. I dopisane jest M1, czyli metro. Ruszyłem stąd, Sydenham, przez Central, Barangaroo i skończyłem tutaj. Czyli zobaczcie, na razie jest zbudowany tylko taki jeden odcinek. Wiem, że ten odcinek ma być przedłużony aż tutaj, Tywalong. I on ma się tu, a ma się zacząć chyba z Parramaty, tylko nie wiem, gdzie to jest ta Parramatta, to tutaj gdzieś na zachodzie. Tu. Trzeba jechać tak, tędy, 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 tędy się kończyć na północ. Skoro już jesteśmy w tej dzielnicy Chatswood, to zobaczymy, co tutaj jest. Ta dzielnica też ma bardzo ciekawą historię. Dzielnica jest... Kurde, zobaczcie, dzisiaj wszystko za darmo, nic nie kasują. Dzielnica w tej chwili jest bardzo nowoczesna. Powstała i zaczęła się rozwijać pod koniec XIX wieku, kiedy to w Sydney w mieście wybudowali ten most Darling Harbour i była tutaj dosyć dobra już wtedy komunikacja oraz linia tramwajowa, bo wcześniej tutaj to był jeden wielki las i trochę przemysłu. A jak już było takie dobre połączenie z centrum, 10 km, to zaczęto tutaj budować bardzo dużo osiedli. W tej chwili można powiedzieć, że to jest taka sypialnia to dla miasta Sydney. I oprócz tego, teraz jak jeszcze powstała ta linia metra, to naprawdę jest komfortowo tutaj mieszkać i dojeżdżać do centrum. Na pewno te wszystkie mieszkania bardzo dużo podrożały. Podejrzewam, że co najmniej 100%, jak tylko tworzyli to miesiąc temu tą linię metra. Ale zobaczcie, dużo restauracji, sporo ludzi, prawie jak w centrum. I do tego jeszcze bardzo wysokie bloki mieszkalne, tak jak tutaj. Czyli ta stacja metra jest w samym środku tych apartamentowców. No i dalej, jak widać, sporo restauracji. Kurczę, nie spodziewałem się aż tutaj tylu ludzi. No fajnie, fajna wycieczka. Idę się tam troszeczkę przejdę w dół i będę się wracał na swoje stare śmieci. Także jak widzicie, bardzo drogo to wyniosło rząd New South Wales, czy tam burmistrza tego miasta. 22 miliardy dolarów. 2/3 projektu ukończono. Prawdopodobnie, żeby skończyć w ogóle ten odcinek, to trzeba będzie wyłożyć jeszcze drugie tyle. Czyli podsumowując, najdroższe metro na świecie. A zobaczcie tutaj T, czyli pociągi, train, M, czyli metro. Teraz tak. My jedziemy do... No jest tylko albo w prawo, albo w lewo, nie? Tu. Czyli w tą stronę. O, tutaj widać tą mapkę. Czy jesteśmy teraz tu? Jedziemy to w dół, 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 dół. To jest center. I kończymy Sydenham. I stąd mam bardzo blisko do siebie na chatę. Powrót. Oczywiście lekkie zamieszanie, zmiana platformy z drugiej na trzeciej. Zawsze coś musi być nie tak. Ale spadam już do domu, także <laughs> będę kończyć tą krótką wycieczkę. Pokazałem Wam najdroższy projekt metra na świecie. To wszystko na dzisiaj, moi kochani. Do zobaczenia prawdopodobnie za parę dni, za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!
<laughs>